Cześć, dzisiaj będzie mały miszmasz i nie wiem, jak to nazwać, testem raczej niekoniecznie. Generalnie pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wylądowałem w Ustce na rajdzie latarników. Na zaproszenie marki Honda. Właściwie to Alien został zaproszony, ja miałem pełnić rolę, że tak to ujmę, statywu do aparatu bardziej, tudzież w tym konkretnym przypadku po prostu ograć ten rajd, co też uczyniłem.
trzy, dwa, jeden.
Niemniej do dyspozycji miałem całkiem niezłe statko motocykli Honda, z którego to bardzo ambitnie korzystałem. Tym sposobem mogliście już zobaczyć, jak jeździ adventure'owy skuter A D V trzysta pięćdziesiąt.
Honda, kurwa.
Kurde. Jednak ta Honda robi twarde motocykle, nie ma, nie ma co. Nie był to pełnoprawny test, bardziej takie wrażenia na gorąco, co w kontekście jak maszyny zostały spożytkowane, daje całkiem konkretną dawkę wiedzy na temat tego, co te maszyny mogą, czym są i co da się nimi zrobić. Choć nie do końca może powinniście. Zaczynając więc od no, największego mojego rozczarowania, ale to po prostu dlatego, że nie było okazji i wystarczająco czasu, by motocyklem tym pojeździć. Mowa o Afryce, którą zabrałem jedynie na szybki nocny cruising ulicami Ustki, co mogliście widzieć na TikToku i Instagramie. No i to tyle. Co mogę powiedzieć po raptem dwudziestu kilku kilometrach? Silnik miód malina, prowadzenie spoko, skrzynia D C T, no to to nie to, nie kumam tego, nie czuję. Pierwsze wrażenia słabe, no ale może będzie okazja do dłuższego zapoznania, zwł-, zwłaszcza że odświeżony model wchodzi. Tak więc Honda jakby co to ten, no. Call me. Kolejny motocykl C R F trzysta. Tego osiołka nie da się nie lubić, mimo pewnych wad. Piecyk chodzi ładnie, gładko, co jest oczywiście plusem, ale potęguje wrażenie, że nie ma tu mocy. Mam wrażenie, że konkurent największy na tą chwilę, czyli Vogue'a trzysta Rally, Chodziła tak bardziej topornie, ale wydawałoby się, że ma więcej chęci do jazdy. Parametrami przecież niemal identyczne są te dwa sprzęty, ale takie odczucie miałem. Choć to może być tylko wrażenie. I dałem byłoby w końcu porównać bezpośrednio te dwie maszyny do siebie. Także znowu, Honda, Watch, jakby co, to ten. Wiem, kto mógłby takie porównanie zrobić. Wracając. Na asfalcie płynnie, wygodnie suniemy do przodu. Nie ma szału z mocą, jak nadmieniłem, ale jest jej pod dostatkiem, by na luzie lecieć stówką z małym zapasem do wyprzedzania.
Surprise, motherfucker.
W terenie miękki zawias i niska masa to gwarancja dobrej, lekkiej zabawy dla każdego. W sensie początkujący łatwo ogarną, a bardziej ogarnięci mogą trollować gości na ciężkich maszynach. Na odcinku plażowym w gąszczu ciężkich adventure'ów zakopujących je niczym dzieciakom zabawki w piaskownicy,
Wiadomo.
Jeździsz dużo, czy nie bardzo?
Nie no, potrafię jeździć po piasku. Tak! No. Tak.
Nie, czy nie chcemy nic sugerować, ale <laughs> zweryfikuj to.
Nie, no nie. No bydle jest.
Dobra, dawaj, przecież nie będziemy się bawić.
Jak już nabiorę prędkości, to...
na C R F-ce wystarczyła jedna zasada. Dwuja i gazu od... <clears throat> Wiecie, seryjny motocykl, stokowe gumy, a szedł jak przecinak. Ewentualna przewrotka przy tak lekkim sprzęcie też nie stanowiłaby problemu.
Opór! Opór!
Bingo! Jest!
No to jeszcze raz.
A było tak pięknie.
A my teraz posiedzimy i popatrzymy. Teraz się za- zaczyna najciekawsze.
Kolejny na warsztat wjeżdża on, cały na zielono i biało. Sprzęt, który zdecydowanie najwięcej przeszedł przez ten weekend, a z każdego postawionego mu zadania wywiązał się idealnie.
To możesz jechać.
O!
Patrz, miałbyś najlepszy czas dzisiejszego dnia.
Kurwa.
O cztery setne sekundy byś poprawił, ale potrąciłeś dwa pachołki i zatrzymałeś się poza polem zatrzymania.
No.
C L pięćset, czyli brat konstrukcyjny Rebelki, pracujący na moim ulubionym silniku o pojemności pięćset centymetrów sześciennych, chyba dobrze znany absolutnie każdemu, bo to prawdopodobnie aktualnie najchętniej kopiowana jednostka napędowa w Chinach. Jest na adblogu o tym materiał. Co tylko potwierdza jej zalety.
Dla wielbicieli prędkości i mocy no nie ma tutaj polotu. Ot pancerne czterdzieści siedem koni, gładziutko, kłusające pod zbiornikiem, chętnie dające się nakłonić do galopów, który w zasadzie w każdym scenariuszu, nieważne czy w terenie, czy na asfalcie, czy na autostradzie, no nie będzie okupiony przerażającym pragnieniem wyrażonym w pochłoniętych oktanach. Katalogowo trzy przecinek sześć litra na każdą setkę, a da się zejść niżej. Ogólnie ciekawostka odnośnie danych katalogowych mi się rzuciła w oczy. C B pięćset X na tym samym piecyku czterdzieści siedem i sześć dziesiątych konia i czterdzieści trzy niuty. C L K ma czterdzieści sześć przecinek sześć konia i czterdzieści trzy i cztery dziesiąte niutonometra. Domyślam się, że chodziło tu pewnie o jakiś tam stosunek mocy do masy, choć Honda wspomina, że chcieli zmienić troszkę charakterystykę na bardziej scramblerową w motocyklu, który jest siedem kilo niższy od swojego adventure'owego brata. No i powiem szczerze, jakoś to działa, bo C L K dość dziarsko się rozpędza. A ta masa siedem kilo mniej, no w zastosowaniach czysto terenowych, do których ten motocykl pretendować ma jedynie wyglądem, przynajmniej zdaniem Hondy, to C L K generalnie genialna nie będzie.
Nie, jeszcze raz, rozpędzę się po prostu i wjadę. No.
Nie poddaję się. Ale to jest lekkie, no, żeby tak podnieść.
Słucham?
Mówię, że lekkie, tak se podnosisz to.
Po pierwsze prześwit, w zasadzie jego brak. Do tego zawias. Na przodzie Showa, zestrojony komfortowo i ogólnie daje radę, ale skoki ma mocno szosowe. Z drugiej strony to te sto pięćdziesiąt milimetrów z przodu to prawie jak w T R C, więc no nie sprzęt, a technika i mamy zawodnika. A zawodnik, z którym ja miałem do czynienia, obuto w Mitasy E zero dziewięć. W związku z powyższym trochę odwagi połączonej z ułańską fantazją i hardkorowe przeprawy błotne w wąwozie przechodził. Choć tu brakowało prześwitu. Na plaży pomogły kompaktowe wymiary, mocy aż nadto, by się odpychać na piasku. Do tego na wszelkich dojazdówkach, czy to szutry, czy twarde, nierówne płyty, albo wyboiste asfalty, motocykl jest naprawdę zwinny i dość komfortowy. Natomiast o ile od strony jezdnej i rozrywki, jaka za tym idzie, mogę chwalić maszynę bez końca, o tyle wziąć trzeba pod uwagę kilka cech. Jak wiecie, moje dwa metry wzrostu pakowałem na niejedną maszynę i jestem w stanie się odnaleźć na każdej mniej lub bardziej komfortowo. Na celu? Mm, komfortu zdecydowanie mniej, bo jest to, jak nadmieniłem, maszyna kompaktowa, więc jak dobry ten scrambler by nie był, to przeznaczony jest dla niższej grupy odbiorców. Wyświetlacz jest słaby. Niby pokazuje co trzeba, ale jest za bardzo hondowy, bez szału i słabo widoczny w słońcu. I przełączniki są jakoś tak głęboko schowane, dziwnie. A propos przełączników, te na kierownicy, ich rozłożenie jest dyskusyjne. Przycisk klaksony w miejscu, gdzie naturalnie występują kierunkowskazy.
Swoją drogą mam identyczne przełączniki, e, tylko z poprawnym ergonomicznym ustawieniem właśnie w mojej Wołdze. Idąc dalej, lampa z przodu też szału w nocy nie zrobi. W katalogu napisane jest, że to powrót do legendy C L siedemdziesiąt dwa z sześćdziesiątego drugiego roku. Tylko gdzie ja się pytam, podział się ten wydech podwójny prowadzony górą. Jak, jako akcesorium by się nawet przydał, żeby można było sobie to wymienić. A akcesoriów do tego motocykla możecie znaleźć i kupić dużo. Owiewka, handbary, wysoki błotnik, które wyglądały poczwarnie w tym białym kolorze, a przynajmniej tak czytam po komentarzach często w internecie. I szczerze mówiąc, sam też myślałem, patrząc czysto na zdjęcia, że to nie pasuje. Ale na żywca te białe dodatki wyglądają naprawdę kozacko i charakternie. I prawdę mówiąc, nie widzę już tego motocykla bez nich. Wracając do dodatków. Macie kilka style packów, w których są między innymi dostępne szerokie sety kierowcy. To też rewelacja do zabaw okołoterenowych. Niemniej ceny wszystkich pakietów czy oddzielnych elementów naprawdę zaporowe. Ja wiem, że to Honda, no ale come on. Płacicie kupę kasy za gniazdo ładowania i dostajecie zwykłe dwanaście wolt. Halo, U S B by się przydało. Dobra, podsumowując C L-kę.
To jak dzisiaj był używany przeze mnie, to na pewno nie jest to, w jaki sposób maszyna ta powinna być używana kiedykolwiek przez kogokolwiek. To jest miejski scramblerek, który ma wyglądać, bardzo fajnie jeździć, mało przy tym spalać. I no cóż, jest szalenie poprawny jak na Hondę przystało. Niemniej jednak w moim osobistym odczuciu chyba jest to najciekawsza właśnie z pięćsetek, no bo wygląda bardzo stylowo. A jeśli kogoś podniesie fantazja i założy do niej opony, które mamy tutaj, czyli Mitas E zero dziewięć, no to będzie mogła się bardzo fajnie powyżywać też i w innych warunkach przyrody. No.
I to tyle. Dziwny trochę ten odcinek, nietypowy, ale mam nadzieję, że się spodobał. Jak zwykle dzięki za oglądanie i do następnego.